Witam wszystkich. Dziś będę próbował swoich sił w grze The Hunter. Mam nadzieję, że cokolwiek upoluję. O, właśnie, właśnie. Co to jest? Bizon. Szkoda, że level drugi. Ale zobaczmy. O, ten już mnie zauważył. Jedynka, dwójka, dwójka. Sprawdźmy, jak to będzie szło. Idealnie. Jeszcze spróbujmy może tego jedynkę to nie. Ten dostał. Ten zaraz padnie, bo już to... O, właśnie. O, było ich tu więcej. Jedynka, dwójka. Dobra. Na samym początku niech będzie dwójka, a ja sprawdzę, czy nie ma tutaj gdzieś indyka. Może tego jeszcze bym upolował, ale jedynka to całkowicie odpada. Dobra, sprawdźmy swoje upolowane zwierzę. I mam nadzieję, że znajdę coś większego, ale zobaczymy. O, srebro. Niewielki. Jak dostał? Lewe płuco, prawe płuco. Dobrze. Nie jest źle. Zbierzmy sobie i wyruszmy dalej. Indyk. Strasznie daleko, więc sobie podejdę i spróbuję może obejść z prawej strony, ale zaraz zobaczymy.
Jak sytuacja się potoczy. Mam nadzieję, że spotkam coś większego, bo na przykład tutaj nie można zabijać, znaczy nie można. Najlepiej, gdy nie zabija się małej zwierzyny, bo później nie będziemy mieli większej. Z tego co zauważyłem, gdyż na początku taki właśnie błąd popełniłem i zabijałem wszystko jak leci. I później były tylko problemy, że nic ciekawego nie mogłem sobie znaleźć do upolowania. No i teraz już minął jakiś czas i pojawiają się właśnie większe zwierzęta i staram się właśnie teraz nie zabijać takich małych. 1, level 1, 2 to też jest maleńkie. Czekajcie, co to jest? Dwójka, trójka, o właśnie. Dobra, trójka, przeładujmy. Posadźmy sobie pieska. Ja spróbuję podejść troszeczkę z boku. O, są dwa. Dobrze, dobrze. Najlepiej jakbym się ustawił jakoś tak, żebym mógł dobrze przycelować. Nie chcę zbytnio podchodzić, bo na pewno spłoszę. Dobra, chreń w tego indyka. Sprawdźmy najpierw. Muszę trochę jeszcze podejść. Dobra. Jeden. Dobra. Dwa. Co się tu wydarzyło? Więc ja nie będę strzelał. Ale zaraz sprawdzę. Ten to zaraz padnie. Ale tamten nie wydaje mi się, żeby dostał dobrze. Tak, jeden padł. I sprawdźmy kolejnego. Czy w ogóle trafiłem w niego dobrze? Gdzie jest mój piesek? Chodź, chodź.
Dobra. Co jest? O, złoto. Dobrze, dobrze. Aha, czyli ten dostał dwa strzały. O, tutaj. No dobra. Ciekawe, czy tamtego trafiłem, czy to był właśnie ten. Bo już troszeczkę... O, coś widzę. Nie, to jednak fałszywy alarm. Mam nadzieję, że udało mi się tamtego trafić. A nie, jednak dostał. Ale nie dostał we właściwe miejsce, więc pewnie skończy się na szukaniu. O ile w ogóle znajdziemy go. Ślady krwi 70, 75, 100. Więc nie wygląda to dobrze. Po prostu pewnie za wysoko strzeliłem. Gdzie jest pies? Bo nie widzę go. Aha, dobra, idziemy, idziemy, chodź, chodź. Kurczę, nie widziałem swojego psa. Czyli gdzieś padł. Jak jest takie tempo krwawienia. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało za chwilę. Czy jest sens? O! Miś, niedźwiedź. Właśnie dziwna sprawa jest z niedźwiedziem. O, piątka. To dawno nie widziałem takiego niedźwiedzia w tym rejonie. A spróbujemy. O! O nie, dobra. Nie, nie będziemy próbować. Kurczę, o, widzę nasz bizon chyba tutaj biega. A może i nie. Albo to tamten był z pierwszym levelem pewnie. Więc nie będziemy nawet w niego strzelać. No nie, to jest level drugi. No i teraz nie wiem w sumie, czy strzelać, czy nie strzelać.
Nie jestem pewien, w którego strzeliłem. Czy to był level drugi, czy... Dobra, strzelmy w niego i sprawdźmy. I jeszcze raz. Kurde, to chyba nie był on. Aj. Nie wygląda to dobrze. Tamten też nie padnie szybko. Dobra, to jest jeden. I muszę w tamte miejsce wrócić. Jak on dostał, że on tak daleko pobiegł? O, w taki sposób. No to rozumiem, dlaczego tak to wyszło. Mapka, ja sobie tutaj wejdę, zobaczę. Oznaczę ten teren, gdzie mniej więcej strzeliłem w niego, żeby zacząć poszukiwania. Taką sobie metodę znalazłem ostatnimi czasy i mam nadzieję, że kolejne zwierzęta nie będą tracone przez to, że później nie mogę sobie znaleźć, jak za dużo na raz zwierząt ustrzelę i na przykład zdarzą się takie, które nie są dobrze ustrzelone, czyli tak jak ten ostatni bizon. O nie, ten to dostał elegancko, fajnie. To on daleko nie pobiegł. Nie, no ten to musi tutaj gdzieś leżeć. O! A, to jedynka, to nie. Leży, fajnie jest. Dobrze. Mam nadzieję, że znajdę jeszcze niedźwiedzia. Nie no, ten to dostał dobrze. Lewe płuco. Ale to nie jest to, co bym chciał właśnie znaleźć. Gdyż... No to ciekawa sprawa. Gdzie tu zawędrowałem? Może podejdę...
Nie chciałbym iść tutaj w góry. Pójdę z tej strony do tego jeziorka. Tam powinny być bizony, gdyż jest rano, więc one są przy wodopoju, więc na pewno coś znajdę. Mam taką nadzieję bynajmniej, ale przeważnie właśnie bizony są przy wodopojach. A właśnie widzę to jeziorko, więc sobie podejdę jeszcze trochę i sprawdzę przez lornetkę, jak to wygląda. Chyba że mogą być po drugiej stronie jeszcze jeziora, z tego co tak zauważyłem ostatnimi czasy, że często są po jednej albo po drugiej stronie jeziorka. Sprawdzimy, jak to wygląda sytuacja. No, na razie nic nie widzę. O, coś było. Nie, gdzieś tutaj coś widziałem chyba. O, jest. Niedźwiedź siódemka, wow. Nie, no to muszę... Tutaj to muszę podejść jakoś dobrze. To będzie mój pierwszy niedźwiedź z levelem 7 na tej mapie. Wow. Naprawdę? Kurde. Nie no, nie mogę tej szansy zmarnować. 260 metrów jest to trochę za daleko, żeby być pewnym strzału. Więc muszę trochę podejść bliżej. O, tylko że... No dobra. Sprawdźmy, czy uda mi się, czy nie. Trochę może jeszcze podejdę, ale dostał. Ale nie jestem pewien, czy to był dobry strzał. Oj, chyba za wysoko, albo trafiłem w kość. Ale sprawdźmy. O nie, zapomniałem przestawić sobie, na jaką odległość ma to. O, no to mogło być całkowite pudło nawet.
Bo w perku mam ustawione właśnie zasięg i często jest tak, że jak ma się ustawione na przykład 150 metrów, a jest dalej, to jest katastroficzny strzał. No mam nadzieję, że tutaj nie spudłowałem jakoś mocno. Znaczy trafić, na pewno trafiłem, tylko zależy, gdzie nasza zguba powędrowała. I nie padł. I nie padł. O, shit. Nie, no to jest niesamowite. Jest jakiś ślad. O nie. To jest tragedia. O, jest. Dobra, chłopie, kurczę, nie denerwuj się. Gdzie jest niedźwiedź? Cicho, cicho. Chłopie, biegnie. Dostał. Kolejny strzał. O nie, to dobrze nie wygląda. To będą 3 strzały, które w zasadzie w niczym nie pomogły. Dobra, padł, ale to już jest trzeci strzał, więc no nie. Ciekawe, jak to jest, czy to jest... A nie, dobra. Poziom trudności, czyli to jest kolejny niedźwiedź, okej. To niepotrzebnie w niego strzeliłem. Myślałem, że to jest właśnie ten 7. level. No nic, szukamy. Gdzie jest ten niedźwiedź? O! Chyba stracony został trop. Na pewno. Czyli niedźwiedź się po prostu wyleczył. A ja tylko straciłem czas. No nic, dobra, chodź chłopie. Idziemy stąd. Będziemy szukać go dalej. Może jakoś znajdziemy. Kurczę. Tragiczny strzał. Można powiedzieć, że spitoliłem ten strzał całkowicie. Ale nie będziemy tego szukać. Trójka, indyk.
Bizon, trójka. Kurde, za daleko. Indyka to sobie odpuścimy chyba na razie. Ale spróbuję teraz ustrzelić jakoś fajnie bizona. Jest trójka. Tutaj. Mam ustawione na 300 metrów. Nie. O nie. Co tam się zadziało? Niedźwiedź. Czy to jest ten niedźwiedź, co ja chciałem go upolować? Znaczy, czy ten, co ja w niego strzeliłem, czy nie? Nie widzę go nawet. Ale fajnie by było, jakbym go zobaczył. Trójka. O, co tu się zadziało? Idzie mój... No nie, jeszcze będzie mnie atakował. Co jest wręcz niewiarygodne, że nie padł jeszcze. No, chodź, chodź, chodź. O, już padł. Dwa strzały. Czyli ten strzał z 300. Gdzie ja to w ogóle trafiłem? Aha. Dobra. To teraz jeszcze dobra, zatwierdźmy to i sobie poszukamy tego niedźwiedzia. Może się uda go upolować w końcu. O, bizony, kolejne, trójka. Strasznie daleko. Co mi się to nie podoba. Ale na tym polega cała zabawa, że nie zawsze idzie tak, jakbyśmy chcieli. Gdzie te cholerne indyki są? Tutaj, tak? 200. O! To jest...
Jest jeden tylko, to nawet nie będę po niego szedł, ale jestem ciekaw, jak będzie tutaj z tym bizonem. Trójka to jest już taki dość duży. Jeszcze sprawdzę, czy nie widać tutaj gdzieś tego niedźwiedzia, bo nie chciałbym go stracić. Ale pewnie tak się stało. Dobra. Sprawdźmy tym razem, jak tam pójdzie. No i dostał. Dostał, teraz dobrze dostał, bo już zatrzymał się. Tutaj też była trójeczka, ale już nie będziemy strzelać w niego, bo nie będę ich później szukał. Jest to level trzeci. Sprawdźmy, jak to srebrny. No, szału nie ma. I też, kurczę, w łopatkę trafiłem. Czyli nie tak dobrze, jak powinno być. Ale nie zawsze jest pięknie. Ej, no, wszystkie są trójki, tylko że są mega daleko. A podejść to mi się raczej nie uda. Sprawdźmy, czy uda się właśnie trafić jakoś sensownie. Chociaż w jednego. Czekajcie, trzeba zobaczyć, który jest. O, ten jest taki fajny. O, dostał. Tam jest bizon. Bizon nas nie interesuje. Gdzie jest ten cholerny niedźwiedź? Tu jest bizon. Dobra, ja sobie tego bizona też ustrzelę. Tylko najpierw pójdę sprawdzić. Gdzie to jest? To jest 200 metrów. Dobra, czyli teraz tylko podejdę z tej strony i spróbuję właśnie ustrzelić tego bizona.
Jeżeli będę miał jakąś dobrą widoczność, to tak zrobię. Jeżeli nie, to spróbuję podejść z drugiej strony. Tu jest ten bizon. No dobra, to od niego to sobie strzelę tutaj, stąd. Powinienem trafić dobrze. Tak, dostał jednym strzałem. Więc tutaj nie będziemy już nic musieli szukać go. Ale musimy poszukać tamtej zwierzyny. Tutaj dostał. O! Dobry strzał. Jak to jest możliwe, że trafiony w organ żywotny, a trzeba tak daleko szukać? W sumie daleko odbiegł. No nie wiem. Chociaż tutaj 25 już procent, więc nie jest źle. Ale dziwne. Dobra, jest. I jak on wygląda? W sumie nijak. Srebrny. Jasnobrązowy, czyli normalny. No dobra, idziemy po tamtego bizona. No i dobrze. Teraz gdzieś on tutaj leży. No dobrze. Mamy swoją zwierzynę. Okej, trafiony w lewe płuco. No i dobra, zatwierdzamy. O! Kolejny bizon. Jest. Dobrze trafiony, ale poprawka. Trzeba sprawdzić naszą zdobycz i zebrać ją. No ale na pewno daleko nie poszedł. O, biegnie tu. Z łuku? Nie, dobra, padł. Okej. O, niewielki. Ale trafiony. Oj, oj, oj. O, drugi strzał. Ten już lepszy. Dobra. Idziemy dalej.
Póki co przeładuję. Niestety nic nie udało się znaleźć w pobliżu, więc to chyba będzie tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam. Hej!